No cześć, witam wszystkich uczestników gry Hearthstone. Dziadek dzisiaj zagra takim rycerzem śmierci. <laughs> Dawno nie było. Zobacz, zobaczymy, co, co tutaj słychać. Nie jest to jakaś tam mega talia, no ale pokażę, jaką mam, jaką gram. <laughs> Jak mam jakieś zadanko, no to tam warto mieć taką talię. Czy taką, czy inną. <laughs> Okej, dobra, co tutaj? To za, za dużo jest tego, co? Mm, za dużo. Może tą za czwórkę jeszcze, co? Okej, dobra. Gotowe. <laughs> No dobra. Zobaczymy, jak to pójdzie. Jakaś ko- kościomiotka. <laughs> Dziadek już ma stare kości. <laughs> Co tu robić? Może rekrutów, co? Rekrutów. Ale to monetę muszę zużyć. Okej, zużyjemy monetę. Zagrajmy tutaj. Zagrajmy. <laughs> W srebrnej dłoni. <laughs> Rekruci. Co tu mamy? Już patrzę, co tu mamy. Zrywy jakieś z odrodzeniem. Odrodzonko. Odrodzonko. No dobra, zagrajmy tu. Okej, dobra, tu jedźmy. Jeden po jednym może się nazbiera. <laughs> Jeden. Zaklątka. Wow, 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 wow. Mniej kosztują, mniej. <laughs> Ja cię, co tu teraz robić, panowie i panie? Dobra, może to zagram. Okej. No dobra, spróbuję tu jechać. Okej, dobra. Zobaczymy, co będzie dalej, co? Jakieś obrażenia, zaklęć, zaklęć. On też tam ma. Ła, kradnie życia. <laughs> Dziadkowi nakradnie. <laughs> I tak już mało zostało. <laughs> Jeszcze nakraść. <laughs> No dobra, jedź, no jedź. Dobra, ale pojechał pięknie. No dobrze, na szczęście odrodzonko dziadek ma. <laughs> Pliagi egipskie może mu damy, co?
Damy pliagi egipskie, czy co? Nie wiem. <laughs> Zryw może. Albo zrywa. Ja cię.
Znajdę.
No dobra, niech wrodzy stro stronnicy kosztują więcej. <laughs> Więcej. Czy więcej nie trzeba? <laughs> Dobra, jadę tu może, co? Okej, co tu mamy? Trzy obrażeń, trzy obrażeń. Ogara, ogara grozy przyzwiemy? Nie, chyba, co? Chyba nie. Odrodzenie, odrodzenie. Ja cię... Nie, chyba zostawię to. Pojadę w twarz. W twarza? Nie. Chyba nie. Dobra, mamy coś. Okej, dobra. Jedziemy tu. Tak jak mówiłem, o, może się nazbiera. Po jednym, po jednym. <laughs> Po jednym. O, a tu trzy punkty. Ja cię jak zabiję. Protosy będzie miał. <laughs> Protosy mniej kosztują jeszcze. <laughs> O, <laughs> trzy obrażenia, ale komu, ale komu? <laughs> Trupy święcić? <laughs> Ładnie, no tak. Święcić trupy. Dobra, mo może to zagram.
Zasługujesz na wieczną.
Okej. Może potem plia, pliagi. Pliagi mu damy jakieś. <laughs>
Dawka.
Dobra, no spróbujmy tutaj, no po jednym, po jednym. Nie, nic tu nie idzie, nic tu nie idzie. <laughs> Co? Masakra, masakra, jak to mówicie. <laughs> Tu jakiś zdechlak na patyku. Da. Kiedyś film, film był Lody na patyku. <laughs> A zdechlak? <laughs> Zdechlak, ale się naleczył. Ła, zryba ma jeszcze plus dwa. <laughs> O, cie, cie, cie. I jeszcze protosy, protosy. <laughs> Co? Masakra. Święcić trupy, czy nie? <laughs> Co? <laughs> Święcić trupy? Trzy obrażeń to. Trzy, ja cię. <laughs>
Znajdę odpowiedź.
Co tu robić w ogóle? Cztery. Ja cię. Dobra, spróbuję to zagrać.
Poznaj potęgę mocy tajemnic.
To cztery, dobra. Cztery, pasówka.
Enigmatyczne proroctwo.
<laughs> Pasówka. Ła, mamy karcioszki. Zerówkę kosztuje. Kryształki many możemy odnowić. <laughs> A nie wiem, czy w tej turze. <laughs> Co? <laughs> Many? No dobra. Odnowię. Okej. Cztery jeszcze walnę, no. Zobaczymy, co z tego <laughs> będzie.
Co z tego będzie? Naleczy się tych protosów na przyzywa. <laughs> Ła, pliagi zaczęły działać. <laughs> Pliagi. Jak dobierze, to... Ła. Piękna karcioszka, piękna. Ja cię nie mogę. To pance, to dodał pance. Jeszcze, jeszcze, jeszcze coś tu narozrabia. No jeszcze, wy, wyciszył. No i dwa punkty. No tak. <laughs> Najlepiej, najlepiej. Jocie, ale jedzie, ale jedzie. <laughs> Szokohara. <laughs> Odrodzenia dać, czy nie? Czy co robić? <laughs> Święcić trupy? <laughs> Dobra, może, może tak. Tu trzy walniemy, walniemy trzy. I o, może to, może to. Trzy. Nie. Dobra, okej. Walniemy. I jeszcze trzy. Ale gdzie, ale gdzie? <laughs> Temu damy? Nie, tu może. Dobra, tu mamy jakieś odrodzonko. Odrodzonko. Okej.
I tak, rycerzu.
Reszta, reszta tu już, reszta tu. <laughs> Na ten pancerz, co nazbierał. <laughs> Okej, co tu mamy? Możemy przyzwać coś. Tutaj święcić trupy znowu. <laughs> Ja cię. A z ryba plus dwa. Ja. <laughs> O nie. Jeszcze boskie tarcze. <laughs> Jeszcze raz boskie tarcze. Ja cię. Jeszcze bohater ma. <laughs> O nie. Masakra. I weź tu graj. <laughs> Weź tu graj. Co tu robić teraz? Co? Przyzywać coś? Tu na pewno pojedziemy, co? Czy nie? Ile tu? Cztery trzeba zadać, masakra. Ja tu trzy. Ja cię, ale we, weź tu się na głów, no. Nagłowić się trzeba. Ja cię. <laughs> No dobra, to zadamy te trzy. Polecimy go może, co? Okej. Co tu robić? Co tu robić, panowie? <laughs> Oj, oj, oj. Oj, zabrakło. <laughs> Jeszcze trzy. Zabrakło. No dobra. Zobaczymy. Może się uda zakończyć, co? Może się uda. <laughs> Dziadkowi. <laughs> Ła, tu będzie wykuwał coś, wykuwał. Jocie. <laughs> Ale kuje. O nie, <laughs> nie, nie dał rady. No, mieliśmy tutaj trzy zadać. Okej, gotowe. <laughs> No dobra, to, to dopiero trzecie zwycięstwo w tym sezonie, w tym, w tym miesiącu. <laughs> O, dopiero brązik. <laughs> Dobra. Pobawimy się, pobawimy. Okej. No to co? Jak wam podobało się to, co tu dziadek przedstawia, no to oczywiście tam zapraszam do subskrybowania mojego kanału, <laughs> aby nie zaginął. <laughs> Nie mam za bardzo czasu e, grać, ale no tam od czasu do czasu e, e, sobie tam po, pogrywam. No i cieszę się, że w ogóle ktoś to ogląda. <laughs> Chcecie, żebym przedstawił wam taką talię w mojej kolekcji? Nie jest może idealna, ale okej, dobra, pokażę. Rycerza Śmierci. <laughs> Dobra, jest. No ta, taką skonstruowałem. Może nie jest idealna, ale jakieś tam niektórych kart się nie udało zagrać. Eee, niektóre się udało. Tru, trupów <laughs> trzeba, trzeba święcić. <laughs> To, no dobra, popatrzcie, macie e, ta, tak ona wygląda. Gotowy. <laughs> Zdjęcia róbcie. <laughs> Można zmienić, można zmienić. E, w internecie znajdziecie. W internecie. Dziadek miał taką i taką grał. Okej. <laughs> Okay. To do zobaczenia jakby co. Cześć, hej, pa.